Hmm. Lubię pana słuchać, oczywiście, że tak, no kto... Staram się przynajmniej tak budować tutaj, tutaj te moje wypowiedzi, żeby one były miłe, żeby one, wiesz, nie budziły tego braku kultury i były jak najbardziej związane, no tak mówię, to powtarzam bez przerwy, z królewską wiedzą. Przyznajesz się do tego, że jesteś spod znaku ryby i jak to nazwałaś tutaj taka, że jesteś, no można by było tak powiedzieć, że w dawnych czasach, że to jest fantastyczny okres, jak jesteś e, i przyznajesz się do tego, że łatwo ci to przychodzi. I to podanie, oddanie się czy poddanie się tej drugiej płci. No ale nie rozumiem do tego, tego, tej ostatniego słowa, że proszę pana, ale pan ma coś tam w zanadrzu. Oczywiście, że tak. No każdy mężczyzna w pewnym wieku ma jakąś historię życia i ta historia życia ciągnie się jako należy, tak? Zawsze, za każdym razem tłumaczę swoim uczniom przede wszystkim, że najważniejszą rzeczą jest nawiązanie kontaktu i zabawa zodiakiem. Zabawa zodiakiem jest pewnym rodzajem flirtu. Trzeba przyznać, że to jest flirt. Dlaczego? Bardzo często tutaj osoby mnie zarzucają jakiś tam erotyzm. Mitologia grecka jest przepełniona erotyzmem. Mitologia rzymska to już aż kipi erotyzmem. Z kolei działania, które są w astrologii, zawsze idą ku erotyzmowi. Erotyzm jest wpisany w działania astrologiczne, ponieważ planety tworzą pewne układy, które sprzyjają czy to związkowi, czy też układom partnerskim. I teraz jest podstawą działanie, działanie przede wszystkim świadomości, bo świadomość jest w gruncie rzeczy tym punktem, który wyzwala w nas to, co nazywamy byciem. Więc jeżeli nie ma erotyzmu, to nie byłoby poezji, nie byłoby literatury pięknej, bo wszystko to dąży, no, nawet gdy patrzymy na e, dzieła, które są wiekopomne, chociażby chłopów, tam o erotyzmie jest bardzo dużo i takim erotyzmie raczej brutalnym, ale możemy wziąć literaturę, przypuśćmy, Jana Kochanowskiego w stosunku do swojej córki. Tutaj mówię w Trenach, gdzie jest przepiękny erotyzm ojca do córki. I to jest bardzo ważne. Bardzo ważną rzeczą jest komunikowanie się. Komunikowanie dwóch ludzi, dwóch osób polega przede wszystkim na jednej rzeczy. Na podejściu właśnie erotycznym. Czy dwóch mężczyzn, którzy się przyjaźnią, czy oni są zeryt, i następuje erotyzm pomiędzy nimi? Nie, ale dlaczego nie? Ponieważ nie widzą partnerki. Ale kiedy będzie partnerka, ktoś z nich przejmie rolę tego człowieka, który będzie zaangażowany, a ta druga osoba będzie realizować jego plany, więc będzie go, go wspomagać. I na tym polega właśnie erotyzm dwóch mężczyzn, że jeden drugiego popiera. Staje się jego przyjacielem, staje się przyjacielem jego związku. Co jest wspaniałą rzeczą, bo w tym momencie on chroni da, ten, przypuśćmy tak zwany odrzucony, można by było tak powiedzieć, partner stanowi zaplecze tego po to, żeby bronić, żeby być tym kimś, kto działa właśnie w tym kierunku. Tych dwóch mężczyzn, jeżeli jest, to oni się wspomagają, a wspomaganie jest tym erotyzmem. Zresztą to bardzo ładnie tłumaczy Freud w swoich e, rozważaniach, przede wszystkim na temat e, życia, że przyjmujemy po to pokarm, to jest pokrótce, po to, żeby się rozmnażać. I u Freuda jest to uproszczone, ale gdy wejdziemy już w, na wyższy stopień, tutaj tego wszystkiego Carla Gustawa Junga, i Carl Gustav Jung już pokazuje tą stronę właśnie duchową tych dwóch mężczyzn, który jeden z mężczyzn ustępuje albo daje fory temu drugiemu, bo on bardziej pasuje do tej partnerki albo stanowią połączenie. My wiemy o tym, jako astrolodzy, że z tych dwóch mężczyzn tylko jeden mężczyzna będzie pasował do tej kobiety. Bo zawsze możemy, na tym polega astrologia, że przychodzi, przy, przy, przynajmniej ja tak osobiście zawsze mówię, że jakże dziewczyna przynosi mi, czy chce mi pokazać, to ja chcę widzieć trzech, czterech partnerów. I wówczas tłumaczę jej, który jest najlepszy. Nie ona mnie wskazuje, proszę pana, czy ten pasuje, czy ten mój chłopak. Nie, jeżeli ona mi trzech partnerów pokaże i ja jej powiem, że to jest ten, no to wtedy jest jawnie, że to jest ten. Bo ja nie wiem. Bo to jest tak jak u cyganki. Cyganka najpierw dowie się, a potem mówi. Nie, astrolog ma wyznaczyć tego partnera. Jeżeli to nie jest ten partner, to do czego służy astrologia? Podstawą astrologii jest to, żeby to dokładnie pokazać. Pokazać tego partnera i wskazać, że tak jest. I wówczas osoba, która się zgłasza do astrologa, jest szczęśliwa, bo jest pewna. Tak zrobiła to Olga, która przyniosła mi trzech mężczyzn, ja wybrałem tego jednego. I to był ten. I do dzisiaj mamy kontakt, mija już ponad dziesięć lat, zna, yy, znamy się i od czasu do czasu dzwoni i zawsze mówi, jestem nadal zakochany. To jest najpiękniejsze. I to jest ta misja astrologii. I to jest to spełnienie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Rozpędziłem się, ale chodziło mi o tą puentę. O ten sam koniec. Do zobaczenia. Cześć.